Witam wszystkich bardzo serdecznie w kolejnym odcinku. W tym odcinku zobaczycie skrót kwalifikacji do pierwszego konkursu indywidualnego pol- polskiego turnieju w Wiśle. Yy, skoki Polaków zobaczymy, więc zasubskrybujcie, wbijcie na mojego Instagrama. To zaczynamy. Znasz taki serwer Discord jak Koneserzy Sportu? Na tym serwerze w, miłej, w miłej atmosferze porozmawiasz o piłce nożnej, skokach narciarskich, Formule jeden, sportach motorowych czy siatkówce. Jeśli lubisz oglądać transmisje sportowe, śledzić na bieżąco wyniki, tabele i klasyfikacje yy, lub grać w gry sportowe, ten serwer jest dla Ciebie. Znajdziesz tutaj między innymi aktualne informacje ze świata sportu, typery skokowe, menadżera skoków z transmisjami na YouTube, materiały ze świata sportu i gier sportowych na kanale YouTube, serwerowe turnieje widzów, grono fanów gier sportowych typu E A F C, eFootball, F M, D S J czy F jeden Manager, gry i zabawy serwerowe, aktywne kanały głosowe, dobrą i miłą atmosferę na początek. Serdecznie zapraszamy. Link w opisie.
W piątek kwalifikacje, sobota konkurs drużynowy, tradycyjny w czteroosobowych składach i w niedzielę konkurs indywidualny.
Szesnasta belka startowa. Jakub Wolny, niegdyś mistrz świata juniorów. To dziesięć lat mija od tego tytułu, który Jakub wywalczył. No i rusza w dół rozbiegu. Zobaczymy, jak sobie poradzi, bo ten sezon na razie nie rozwijał się dla niego zbyt pomyślnie. A teraz Jakub ląduje przed punktem K, który na tym obiekcie jest wyznaczony na sto dwudziestym metrze. Rozmiar skoczni sto trzydzieści cztery metry, szesnasta belka, wiatr minimalny, odjęty jeden punkt za wiatr, noty szesnaście i pół, siedemnaście, sto czternaście i pół metra. Tyle skacze Jakub Wolny, lotnik, bo najwyższe miejsce, które zajął w swojej karierze, to właśnie w Vikersundzie. Tam szybował daleko dwieście trzydzieści siedem i pół metra, a teraz sto czternaście i pół, no i rozpoczyna, a zatem jest na razie pierwszy.
Z numerem drugim kolejny z naszej grupy z krajowej, Andrzej Stękała z A Z S-u Zakopane. W seriach treningowych sto siedemnaście i pół, sto szesnaście i pół metra, a teraz już wzbił się w powietrze i walczy o odległość, ale także i jemu nie udało się wylądować poza punktem K. Już od dwóch godzin jesteśmy na antenie z widzami T V P Sport. Tam mówiliśmy, że ta skocznia przebudowana, że trochę zmienił się profil, chociaż punkt K pozostał na sto dwudziestym metrze, a rozmiar hill size Na sto trzydziestym czwartym, ale zmienił się kąt nachylenia progu, no i zgodnie z wykładnią F I S będziemy teraz notować nowe rekordy. Ten stary sto trzydzieści dziewięć metrów Stefana Krafta już nie obowiązuje, ten nowy to aktualnie sto czternaście i pół, bo Andrzej Stękała uzyskał dokładnie taki wynik jak wcześniej Jakub Wolny.
Mamy nadzieję, że to sto czternaście i pół metra zostanie gdzieś daleko za nartami Macieja Kota, dwukrotnego zwycięzcę zawodów Pucharu Świata, zawodnika, który zdobywał medale olimpijskie, mistrzostw świata. Wciąż czekamy na jego powrót do wielkiej formy i wydaje się, że to był skok nieco dłuższy. Jakie warunki będziemy mieli odjęte? dwa i dwie dziesiąte punktu za wiatr wiejący pod narty. Tak, o pół metra dalej od swoich kolegów, od Kuby i od Andrzeja skoczył Maciej Kot, ale ponieważ ma nieco więcej punktów odjętych, to jest za Jakubem Wolnym, przegrywa nim o punkt i dwie dziesiąte. Trzech Polaków skoczyło, trzech Polaków na czele, to jest oczywista oczywistość, ale za chwilę czwarty z nich.
Tak, Klemens Muranka już zajął miejsce na belce startowej. No, na razie dość zaskakująco równo skaczą nasi reprezentanci. Oby te wyniki dały im awans do, do niedzielnych zawodów. Klemens Murańka w treningach sto osiemnaście i sto piętnaście metrów. Już wzbił się w powietrze zawodnik Towarzystwa Sportowego Wisła Zakopane i to jest najdłuższy z tych skoków, które do tej pory oglądaliśmy, a zatem przez jakiś czas przynajmniej to właśnie Klemens będzie nowym rekordzistą po przebudowie skoczni imienia Adama Małysza w Wiśle. Ten nowy rekord to teraz sto dwadzieścia jeden i pół metra. To z pewnością obejmie prowadzenie, bo warunki były podobne do tych, w jakich skakali koledzy. Punkt i cztery dziesiąte odjęte, noty za styl już pojawiły się osiemnastki. Łączna sto czternaście i osiem dziesiątych punktów, a zatem ponad sto punktów i z dużą przewagą Klemens obejmuje prowadzenie i jest zadowolony. Oczekiwanie Benjamin Esfeld wyprzedził tylko trzech zawodników. Z awansem więc Kuba Wolny, a kolejny z biało-czerwonych Paweł Wąsek już na belce startowej. Skoki treningowe równe, sto dwadzieścia pięć, sto dwadzieścia cztery i pół metra. No i zobaczmy, już odbił się z progu zawodnik z Ustronia reprezentujący klub z Wisły. No, miał problemy w drugiej fazie lotu, tak jakby jakiś podmuch narty, podmuch powietrza ściągnął mu nartę w dół ze skoku. Popatrzmy raz jeszcze na spokojnie, jak to było z odległością sto dziesięć metrów. Wiatry w plecy ponad pół metra na sekundę, osiem i siedem dziesiątych będzie dodane, ale niskie noty za styl. Choć tutaj to lądowanie próbował jeszcze zaznaczyć Telemark, no i która to będzie lokata? Czy to wystarczy do awansu? Jest
Aleksander Zniszczoł. Pokazywał się tu bardzo dobrze i w treningach, i pamiętamy końcówkę turnieju czterech skoczni. szesnasta pozycja w Bischofshofen. Walczy Aleks znakomicie, dziewięćdziesiąt kilometrów na progu, prędkość i ląduje daleko. Przekracza punkt K. Bojowo w tych warunkach trzeba wysoko ocenić to, co zrobił.
Wiatr minimalnie z tyłu skoczni, niewielka rekompensata, noty siedemnaście i pół, są osiemnastki, sto dwadzieścia pięć i pół metra i Aleksander Zniszczoł po tym skoku obejmuje prowadzenie o jedną dziesiątą punktu przed Norwegiem Jørgensenem. A więc mamy polskiego lidera. Thurnbichler jakby odetchnął z ulgą, bo jak skacze Kamil, to ja wstaję, bo kiedy skacze trzykrotny mistrz olimpijskich, to szacunek się należy. Ta forma delikatnie wzrasta. Najwyższa pozycja w sezonie jedenasta, to w ogóle najwyższa pozycja z naszych zawodników w tym sezonie, oprócz Piotra Żyły, który też był jedenasty. Teraz Kamil w powietrzu. Ta prędkość na progu nie była tak y, słaba. Zdarzało się, że Kamil był wolniejszy. Teraz było powyżej osiemdziesięciu dziewięciu kilometrów na godzinę. Nie miał łatwych warunków. Z tyłu skoczni wiało trzydzieści, zero przecinek trzydzieści pięć metra na sekundę. sto dwadzieścia jeden i pół metra. Sędziowie różnie ocenili ten skok. Jedni siedemnaście, drudzy osiemnaście. Wszystko to ostatecznie składa się na szósty rezultat i oczywiście pewny awans do niedzielnego konkursu.
Thomas Thurnbichler zadowolony, ale teraz będzie miał więcej pracy. Znów trzeba podnieść biało-czerwoną w górę, bo za chwilę skakać będą Dawid Kubacki, którego już widzimy, a po nim Piotr Żyła. Tak to się ułożyło w punktacji Pucharu Świata, że Polacy ze sobą sąsiadują. Dawid Kubacki już odbija się z progu. Ładnie, dość wysoko wyszedł z progu i to jest bardzo dobry skok w wykonaniu Dawida Kubackiego. Odżywają wspomnienia sprzed roku, kiedy dwukrotnie wygrał tutaj zawody Pucharu Świata. Dawid, kiedy wygrywał dwukrotnie kwalifikacje, kiedy tylko w jednej serii próbnej nie był najlepszy. Teraz sto dwadzieścia cztery i pół metra. Warunki stosunkowo dobre, to tylko dwie dziesiąte metra na sekundę w plecy, trzy i dwie dziesiąte punktu dodane. Porównujemy to do Olka Zniszczoła. Olek skakał, miał tą bonifikatę znacznie niższą. Dawid też niezłe noty za styl i teraz on zostaje nowym liderem. Dwójka Polaków na czele, a Piotr Żyła czeka na zielone światło.
I tak trzymać. Pamiętajmy, to jest też turniej. Dwa najlepsze rezultaty z kwalifikacji będą się wliczały. Piotrek Żyła, najwyższa pozycja w sezonie jedenasta, trochę skrzywdzony w Innsbrucku. Szalona głowa, ale dusza człowiek, chciałoby się powiedzieć. Piotr Żyła w powietrzu ląduje za punktem K. Dobry skok. Trochę było wiatru z tyłu skoczni, zatem będzie rekompensata. Półtora punktu, noty wysokie, osiemnaście. Jeden z sędziów dał nawet osiemnaście i pół, ta nota odpadnie i będziemy mieli trójkę Polaków na czele, bo Piotrek Żyła po tym skoku o jedną dziesiątą punktu wyprzedził Dawida Kubackiego.
Postawa biało-czerwonych, którzy no, siedmiu z dziewięciu zdołała awansować najwyżej. No, znów nie mamy żadnego w top dziesięć, ale to tylko kwalifikacje. Najwyżej Piotr Żyła i Dawid Kubacki na miejscach dwunastym i trzynastym.
Aleksander Zniszczoł y, piętnasty.
A Kamil Stoch na dwudziestym drugim miejscu i tak na piechotę troszkę próbujemy zliczyć. Słoweńcy na pewno tę pierwszą stację całego turnieju wygrali, bo niewątpliwie łączna nota Anže Laniška i Lovro Kosa największa. Ten duet jest najlepszy. Pytanie, kto drugi, czy Austriacy, czy Niemcy, bo Wellinger z Laje, czy więcej punktów mają Fettner z Hörlem. Nieduże różnice między nimi.
No i w konkursie niedzielnym, indywidualnym zobaczymy jeszcze czterdziestego siódmego dzisiaj Pawła Wąska i pięćdziesiątego Jakuba Wolnego. Niestety w niedzielę już nie zaprezentują się Maciej Kot, no i ostatni z biało-czerwonych, którego dzisiaj oglądaliśmy, czyli Andrzej Stękała.
Więc to na tyle w tym odcinku. Jeszcze raz wspomnę, wpadnijcie na mojego Instagrama podłoga elmati zero dziewięć, list link w opisie. Idźcie do opisu, przeczytajcie opis. Ja już więcej nie przedłużam. Dziękuję bardzo, to na tyle. Trzymajcie się, cześć!